Dzień dobry, dziś kolejny vlog. Jedziemy właśnie, dzisiaj jest niedziela tak w ogóle. Godzinka dziesiąta, my jedziemy ze Sławomirem na budowę moich rodziców, żeby im tam troszkę pomóc, bo z tego co słyszałam, mają bardzo dużo roboty, także każda pomoc się e, przyda. A że my jesteśmy kulturalnymi dziećmi i naprawdę zawsze zwarci do pomocy, no to jedziemy im właśnie pomóc, prawda Sławek?
Tak.
No właśnie. Stanęliśmy jeszcze tutaj w Żabce, żeby kupić szynkę i, i ser na śniadanko tam do rodziców, bo mama mi pisała, że zapomnieli kupić. I słuchajcie, wczoraj, dzisiaj w nocy mieliśmy w ogóle strasznie nieprzyjemną sytuację. Colin o trzeciej w nocy zaczął nagle wymiotować, ale nie tak, wiecie, normalnie, tak jak się dzieciom ulewa, tylko po prostu zaczął wymiotować, choćby leciało z niego jak z fontanny. My się tak przeraziliśmy ze Sławkiem, nie wiedzieliśmy w ogóle, co się dzieje. I byliśmy pewni, że ma jakąś grypę żołądkową, że coś załapał, ale dzisiaj rano normalnie już mama kałko, tata kałko, także no na szczęście nic mu nie jest i było to tylko jednorazowe. Musiało, musiało mu coś po prostu usiąść na żołądku, naprawdę straszne to było, nie Sławek?
Mhm.
Także dzisiaj już jest git, znaczy w sensie no teraz już jest git, bo już normalnie wypił kakałko, zjadł śniadanko. Jakby miał grypę żołądkową, to na pewno na jednym jednorazowym wymiotowaniu by się nie zakończyło, także naprawdę mega się cieszymy, że, że to było tylko takie jednorazowe, że po prostu może, nie wiem, coś źle pogryzł i, i, i się zwymiotował, siadło mu po prostu na żołądku.
Śniadanko przyjechało.
Good morning! Co tu się dzieje? O, jak cieplutko! Good morning!
Wiktoria się wys...
Wika!
wystroiła się.
Wici! Wow, a co to?
Co ty robisz ten bałagan?
No bałagan, no właśnie powiedzieliśmy, że przyjechaliśmy pomóc, posprzątać ten bałagan. A to co? No ładne, powiem ci, mama.
Jutro ekspresik przyjdzie.
Wow, amazing! Amazing, mami! Jak tam podróż?
Dobrze.
Wyśmienicie, prawda? A co? A co ty tu masz, mami?
To dopiero będzie na tarasiku. Nie jest to a nie mam tutaj kontaktu.
A, na tarasik, tak? No to pokażemy efekt końcowy, jak już będzie wszystko zrobione.
No, zaczęłam stroić ten, ale jeszcze muszę iść na bombki.
Góralski? Idę zobaczyć.
Zaczęłam, ale...
Wchodzimy do pokoju góralskiego.
Ale nie jest jeszcze dokończony.
Do pokoju imprez. Aha, dopiero zaczynamy.
No, dopiero zaczynamy.
Mama, ale już dużo zrobiłaś, ale tu będzie pięknie. Tutaj trzeba fotę strzelić.
Pięknie, bo mam, bar- bo mam dużo tych, dużo ozdób. Mam jeszcze tata mi to dokończy, to mam takie różne, te tu choinka będzie stała na tym, taka choineczka żywa.
Ale tu będzie ładnie, no je. Wow, mami, jak to jest pięknie!
Te takie karuzele różne takie świąteczne. Mam cały strych jeszcze.
No, tu będzie najpiękniejszy pokój, ten góralski.
A jeszcze jakby zrobię na Wigilię.
E, jakby się ktoś zastanawiał, dlaczego moja mama postanowiła zrobić sobie góralski pokój w swoim domu, to dlatego, że moja mama czuje się bardzo dobrze w takich klimatach i myśli, że w poprzednim świecie była góralką.
Królewną i księżniczką, a nie górą.
O Boże!
No.
Co tam? Co tam oglądasz?
Cieplutko tam się jedne słychać, jak idą te.
No.
To jest, co to jest za piec?
Ogrzewanie i woda.
Aha, to jest ogrzewanie.
Czyli tutaj będzie taki...
Tyle ci starczy taki baniek wody do kąpania.
Nie wiem, śmiem wątpić. <laughs> I co to, co to rozkłada, Słabuś? To jest na dwór choineczka, tak? Choineczka na dwór. Ona ma sześć metrów? Mmm. Ale będzie amazing. Amazing. Mm, a tutaj ciasteczka. Ręcznie robione przez moją mamasitę. <laughs> Proszę bardzo, ile tutaj mamy rarytasów. A co tu jest? Waneska, otwórz to. No, za długie mam pazury, nie umiem tego ogarnąć. Ty też uważaj na pazury, bo ci robiłam. O, tu takie pierniczki piękne. Zobaczcie, tutaj mamy jeszcze takie. Takie ciasteczka. I to chyba kokosanki, czy jakoś tak. Mm. A wykładamy tą choinkę, dawaj.
Tylko żeby cię ten sznurek nie porwał do góry.
Come with me, come with me.
Kto pierwszy, kto lepszy, kto jak dobrze trafię, dobrze trafię.
Dziś składam osobiście, ja osobiście, rozumiecie, to ja osobiście składam choinkę sześciometrową, ja osobiście, Wiktoria Blok. Lecimy z tym koksem. Co i co mam robić? Dobra, Sławek. Ręce mi zamarzną to zaraz. Okej, mam. Go!
No po prostu.
Sławek, no nie będę tak tego trzymać. Sławek. Ręce mi odmarzną.
Dobra.
Praca w re.
No jak
A jak ma być, ma wyglądać efekt końcowy, tata, pokaż mi. Ja już pokazywałam chyba, ale pokażę jeszcze raz. Efekt końcowy ma wyglądać tak. Hops. Także no.
I będzie wyglądał.
I będzie, oczywiście.
Inaczej nie może.
<laughs> Jakby inaczej.
Znowu tego damy. I znowu naprzeciwko. Zobacz, gdzie on jest.
Tum, tum. Idziemy pracować. Trzymaj, żeby nie spadł.
Masz, tylko nie zrzuć jej.
Co tam się dzieje?
No.
No daję jeszcze jeden.
No i co?
Daję jeszcze jeden.
Idź tam, tam do samego rogu.
Tak, o,
Wiktoria, cię szczelę zara.
Ale Vanessa normalnie, a nie, Vanessa specjalnie to teraz robi.
Wezmę tego kija, to tniecie mi.
Mamo, walnij ją!
Druga strona!
Mamo! Strona!
Vanessa!
Tutaj musi to być.
Aha!
Mamo!
Przekręci.
Gdzie?
Nie wiem, albo
Mamo! Mamo!
spadnie wam to na głowę. Daj.
Ja idę! Mamo!
Daj to. Wy zamiast pomagać, to będziecie
Teraz mama. Mamo! Dobra, daj mi to. Idź stąd. Vanessa, idź. Vanessa, bo jak ci sieknę tym patykiem, wyjdź mi stąd. Wyjdź mi stąd. Ja to teraz zrobię z jednym razem.
Mhm. Najwyższa.
Aj, zostawcie to tata nie
Nie, ja to zrobię.
Ja nie mogę, nie, co tu się dzieje?
Ja nie dam, ja muszę to zrobić. Ja...
Z kim ja muszę żyć?
Mocno to trzeba wcisnąć do samego. O, ty. O, tak. Mocno jeszcze. Nie, jeszcze to nie weszło.
Da, ja jestem wyższa.
Nie weszło, o teraz. Daj, bo mi oko wybierz.
Sukces.
Dobra.
Pan dawaj na łóżko, bo odkurzam.
W butach odkurzasz.
Dobra, no, mam czyste przecież. O Boże, co się stało? Wow, amazing job! Ale przyjedziemy wieczorem, bo to będzie lepiej wyglądać. Teraz nie ma, teraz nie ma jeszcze takiego efektu. Ale przyjedziemy wieczorem, w sumie nie w nocy, wieczorem szybko się robi ciemno. O szesnastej, no, to wam nagram efekt końcowy, jak to wygląda wieczorem. Nikola, pokaż się. Vanessa, ty brudasico, co to jest? Co to jest, ty brudasico jedna?
To się Nikola zrobiła, bo ja tutaj stoję.
No ciekawe, ciekawe.
Jak ja tam
Ogarnij się, kobieto, co to jest za syf?
Robicie, dziewczyny.
Jeszcze, jeszcze raz.
<laughs> Co wy tu robicie, dziewczyny?
Okej. <laughs>
To nie, to jest na kolację.
Mamo, mamo, my tutaj dekorujemy.
Wow!
<laughs> Nie no.
O, pięknie, jak ja się cieszę.
No bo ty aktorką nie możesz. Nie, my nie, my nie jesteśmy dobrymi aktorkami, co? No, ty, ty na pewno nie.
Ej, dziecino, to jest do góry, to jest do góry na ścianę.
Ja O mój Boże.
I to, Nikola, też jest do góry. To wszystko różowe, bo u góry będziemy mieli na różowo. To daj do skrzynki tu.
No mamo, co ja mam robić?
Już wam daję, będziecie dekorować.
No.
Możecie na ściany przywieszać. Jezu, jaki ten łańcuch jest piękny.
No, jest piękny.
Ale ja tam jeszcze powieszę takie różne fajne rzeczy.
O wow. O!
To mamy na choinkę światełka.
Dobra, a na ścianę co mamy i czym? Takimi pineskami?
Już wam daję. Pineski macie.
Tutaj.
O, patrz, tutaj mam te, tu zaraz zrobię sobie. Bardzo ładnie. Bardzo.
Merry Christmas, Merry Christmas.
Mamo, ja sobie tutaj miałam dodać muzyczkę, wiesz?
To sobie dodasz.
Już, już nie muszę.
La, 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 la. Za grubo ciągnę.
Zobaczcie, jakby tego było jeszcze mało, to mama tutaj robi własnoręcznie, własnoręcznie wykonane dekoracje. Co będziesz robić, mamo?
Taki łańcuch szyszek z pomarańczy. Pokażesz później na końcu.
Dobra. Nie wiem, czy tak długo jeszcze zostanę, ale...
No to pokażesz innym razem.
Zapomniałam kamery urodziny, więc nagrywam telefonem. Jedziemy... Wróciliśmy od rodziców, Kolinek właśnie przed chwilą wstał i jedziemy teraz do Flyparku, nie? Pobawić się troszkę, poskakać. Tak?
Kacper też jedzie z nami.
<laughs> Nie widać go właśnie. Tu jest. Hello. Trochę ciężko się nagrywa telefonem. I teraz pokazuję wam efekt końcowy tej choineczki. Robi naprawdę mega wrażenie. Wygląda przepięknie. O, tutaj mi się światło zapaliło. Tutaj wszędzie są alarmy, <laughs> także troszkę niebezpiecznie tu tak chodzić, jak nie ma rodziców. O, zobaczcie. Przepiękna. Tutaj, no, nagrywam efekt końcowy choinki, tak? Co zimno! <laughs> Dawaj kamerę. Dawaj. <laughs> No, nara. Pa, pa.